Jo!
Przegrałyśmy trzy jeden. Niestety plany pokrzyżowała nam kontuzja Roksany Załomskiej. Naderwała chyba jak ścięgna tricepsa. Grałyśmy w piątek i w niedzielę mecze w Częstochowie. Nie była w pełnej dyspozycji, ale mimo tego z Elizą powalczyła. Napsuła jej sporo krwi. Wydaje mi się, że Eliza bardzo nie lubi grać z Roksaną i, i gdyby Roksana była w pełnej dyspozycji, to wydaje mi się, że bardziej powalczyłybyśmy w tym meczu. Walczymy, wydaje mi się, z Tarnobrzegiem też możemy, jeżeli Roksana będzie w pełnej dyspozycji, sprawić niespodziankę, ale wydaje mi się, że tak realnie jest to zdobycie srebrnego medalu.
To jest trudny przeciwnik, bo Roksana Załomska gra z nami fantastyczne mecze. No, pierwszy mecz też był trudny dla Elizy, bo po dwóch porażkach z Roksaną dzisiaj wygrała trzy zero i to ta gra mnie bardzo cieszy, bo po prostu to była mentalna, mentalne przegrywanie, bo dla mnie poziom sportowy Elizy no, jest po prostu wyższy, mimo całego szacunku dla talentu Roksany Załomskiej. Natomiast te dwie ostatnie porażki z Roksaną no, mocno utkwiły w głowie Elizie, no ale no, postanowiliśmy to dzisiaj przełamać. Była przygotowana dobrze taktycznie, a ten trzeci set to już był naprawdę na dobrym poziomie i, i było widać, że jest w dobrej formie, bo ja byłem niedawno z Elizą w Omanie i ona tam grała bardzo dobrze. Jest w dobrej po prostu sportowej formie. Odpocznie, odpocznie troszeczkę, myślę, że z każdym meczem będzie jeszcze lepiej. Natomiast no Fu Yu, no, z zawodniczkami, z którymi dzisiaj grała, miała przewagę poziomu sportowego i była tylko kwestia wyegzekwowania tych punktów. No, dla mnie to były pewniaki. Natomiast również chcę bardzo pochwalić mimo porażki Kingę Stefańską, bo Kinga dawno nie grała w żadnych turniejach i dopiero teraz Przygotowuje się startowo do funkcjonowania w lidze, będzie podstawową zawodniczką w tym sezonie i bardzo mnie cieszy, że podjęła walkę z Tanią Seroczyńską, która jest w zdecydowanie wyższej formie niż w ubiegłym sezonie. Do tej pory ma komplet zwycięstw, z dzisiejszym włącznie, i myślę, że długo nie przegra w polskiej lidze. No, mam jeszcze no, Natalię, która myślę, że wróci już lada chwila do naszego składu, Natalię Bajor, natomiast yy, no, musimy przemyśleć, jak to dalej rozegrać. Ja nie chcę specjalnie y, przygotowywać przeciwnikowi <laughs> ustawienia, dlatego pozwolę sobie uniknąć dyplomatycznej odpowiedzi, jaki będzie skład jutro, chociaż oczywiście mam go gotowy na jutro. Natomiast ja cały czas podkreślam, bo jest to kolejny wywiad i kolejne moje przesłanie. My jesteśmy w absolutnym przymusie. Sześć kolejek Champions League bardzo ciężko będzie zmieścić między piętnastego listopada a piętnastego grudnia. Po prostu bardzo ciężko i dzięki temu manewrowi my będziemy mieli listopad i grudzień wolny, no bo my możemy się znaleźć w sytuacji, że obligatoryjnie będziemy mieli wyznaczone terminy i musieli, musimy głównie myśleć o priorytecie Champions League'owym, być na to gotowym. Także jesteśmy przygotowani na kolejne trzy mecze. Może się zdarzyć, że stracimy jakiś punkt, ale to jeszcze przed play-offem przecież nie jest najważniejsze.